Tym razem w cyklu Przypadek sięgamy do maila pana, którego pozwoliłem sobie nazwać Robertem, zmieniwszy jego imię, zapewnić mu anonimowość. Oczywiście, jak za każdym razem i tym razem zredagowałem tego maila, wyciągając z niego najbardziej dla nas istotne elementy, a więc również dokonując skrótów. Zanim jednak do niego przejdę, taka mała prośba. Dzisiejszy przypadek będzie dotyczył relacji romantycznych, a przynajmniej mail od Roberta. Natomiast kiedy będę opowiadał o pewnych mechanizmach, o których chcę Wam opowiedzieć, proszę miejcie z tyłu głowy, że one dotyczą wszystkich innych relacji. Są obecne nie tylko w relacjach romantycznych, ale bardzo poważnie wpływają również na te relacje, które na przykład są relacjami rodzinnymi, zawodowymi, przyjacielskimi i wszelkimi innymi. Ale zacznijmy od treści maila. Piszę do pana nie dlatego, że w moim dzieciństwie było coś złego i teraz to rzutuje na moje życie. Bo niczego specjalnego nie potrafię sobie przypomnieć, mam chyba jednak inny problem, którego nie umiem nazwać. Mam już 35 lat i wciąż jestem sam. Przez całe dorosłe życie zajmuje moją głowę myślenie o tym, żeby z kimś zacząć dzielić życie. To temat numer jeden. Chcę mieć rodzinę, a jestem sam. Chcę mieć kogoś, a nie mam. I tak przez ostatnich kilkanaście lat. Wszystko w życiu mam przyporządkowane tej jednej myśli, że w końcu odpowiednia kobieta wejdzie przez drzwi mojego domu i już w nim pozostanie. I siedzę pod tymi drzwiami i nikt do nich ani razu jeszcze nie zapukał. W pana książce Autoterapia przeczytałem, że większość ludzi ma jakieś programy z dzieciństwa i przenosi je w późniejsze życie. Może ja też mam taki program? Jakiegoś złośliwego wirusa, który blokuje to pukanie do drzwi? Moi rodzice rozstali się, kiedy byłem kilkulatkiem. Nie wiem do końca dlaczego, ale podobno mama była nieodpowiedzialna, nie nadawała się do roli matki ani gospodyni domu. Zniknęła z naszego życia, a ja zostałem z ojcem. Później w treści tego maila dowiadujemy się, że Robert utrzymywał kontakty późniejsze z matką, ale usunąłem te fragmenty, bo do tego, jak zobaczycie, o co chodzi w tym przypadku, one nie mają większego znaczenia.
Ojciec zajmował się robieniem schodów do domów, willi, czasem dla firm. Drewniane, wewnętrzne, czasem proste, czasem wymyślne, ale potrafił je zrobić bez użycia jednego gwoździa i tym się wiecznie przechwalał. Ale miał czym, bo taki majster był na rynku poszukiwany. Nauczyłem się przy nim stolarki i innych pożytecznych rzeczy. Uczył mnie odpowiedzialności, sumienności i uczciwości. Był wymagający, ale potrafił docenić pracowitość. Był moim mistrzem. Zmarł kilka lat temu, zostawiając mi dom. Kiedy rozmawialiśmy o mojej przyszłości, to przy każdej rozmowie powtarzał: jeśli chcesz zaprosić kobietę do swojego życia, to musisz być na to gotowy. Mówił, że znalezienie odpowiedniej osoby to nie byle co, to wielki dar, do którego trzeba się dobrze przygotować, żeby tego nie zniszczyć. Chyba mówił tak też trochę o sobie i o mamie, jakby miał do siebie żal, że nie wszystko zrobił tak, jak powinien i gdyby zadbał o ich małżeństwo, to może sprawy potoczyłyby się inaczej i do dzisiaj mama byłaby z nami, zamiast całkowicie zniknąć z naszego życia. Nauczyłem się, że odpowiedzialność za drugiego człowieka jest w nas, nawet jeśli tego drugiego człowieka jeszcze przy nas nie ma. Tak jak za dziecko. Żeby je mieć, trzeba być już za nie odpowiedzialnym, zanim się pojawi w naszych planach. Na przykład, kiedy tuż przed jego śmiercią wziąłem się za remont kuchni, to przychodził, patrzył w milczeniu, a potem mówił: myślisz jak samotny facet, myśl jak mąż. Zobacz tę kuchnię oczami twojej przyszłej żony. Czy ona się będzie tu dobrze czuła, tak samo dobrze jak w całym domu. Cały czas, do ostatnich dni powtarzał mi to, że żeby z kimś być, to trzeba się do tego dobrze przygotować. Odszedł i zostawił mnie z tym myśleniem, jak to będzie razem. To znaczy ja i moja przyszła żona. Jak będziemy żyć, jak mieszkać, co robić, o czym rozmawiać. Myślę o tym właściwie co wieczór przed zaśnięciem. Czy jestem już gotowy? Czy jeszcze coś powinienem poprawić? A jeśli jestem gotowy, to czemu jej jeszcze nie ma? To nie tak, że nikogo nie poznaję, że nie wychodzę z domu, czy że nie nawiązuję jakichś nowych znajomości. Znam wiele kobiet, spotykam się, ale to nigdy nie jest to. Czy to ja nie jestem jeszcze gotowy? A może, panie Jarku, ja coś robię nie tak i tego nie widzę? Czy ja mam jakiś wadliwy program? Drogi Robercie, myślałem wcześniej, od czego zacząć to, co ja dostrzegam w tym przypadku.
I pomyślałem sobie, żebyśmy się tu wszyscy nie rozpłakali, zacznę od pewnej opowieści. Posłuchaj jej z odpowiedniego dystansu. Wydaje mi się, że będzie odpowiednia do tego, by powiedzieć to, co mam do powiedzenia. I ty, Robercie, i widzowie, którzy to oglądacie, wyobraźcie sobie taką oto historię. Za siedmioma górami, siedmioma lasami są sobie dwa królestwa. I mierzą się z wyzwaniami rzeczywistości te dwa królestwa. Są zarządzane przez roztropnych królów ze swymi królowymi. I w pewnym momencie w obydwu tych królestwach pojawia się taki pomysł, żeby połączyć siły. Jak to w bajkach bywa, najlepszym sposobem na połączenie sił byłoby to, żeby, a tak się akurat składa, że w jednym królestwie jest królewicz, a w drugim królewna, żeby młodzi mieli się ku sobie, żeby można było ich połączyć więzami małżeńskimi i docelowo połączyć te dwa królestwa, żeby mogły sobie dużo lepiej radzić w tych trudnych czasach. No i teraz obserwujemy tę historię z poziomu dworu królewicza, który otrzymuje takie zadanie od swojego ojca króla. Jak to zrobić, żeby ta królewna się nim zainteresowała? Czyli jak to zrobić, żeby ta sąsiadka z sąsiedniego królestwa uznała, że on jest dobrą partią i żeby się już nie rozglądała za nikim innym, ale zechciała z nim spędzić życie. No i ojciec radzi temu młodemu królewiczowi: wybuduj zamek. Wybuduj przepiękny, potężny zamek, w którym ona się poczuje jak królowa, który ją oszołomi swoim przepychem i funkcjonalnością i zapewni jej wszystko to, co ona twoim zdaniem mogłaby potrzebować, by być tu szczęśliwa i żeby tutaj sobie z tobą w tym nowym zamku żyć. No i królewicz zakasuje rękawy i zaiwania najpierw przy projekcie, a potem przy budowie i buduje przepiękny zamek lśniący w słońcu. No i przychodzi ten dzień, w którym odwiedzają się te dwie królewskie rodziny. Na dworze króla pojawia się królewna, piękna dziewucha, która rzuca okiem na pięknego królewicza, no i zaczynają ze sobą rozmawiać. I królewicz w pewnym momencie mówi: a ja coś dla ciebie mam. Ja chciałbym ci coś pokazać. I wyciąga ją z tego zamku króla i prowadzi nieopodal do przepięknego, nowego, wybudowanego zamczyska i mówi: oto twój nowy dom, ja to zbudowałem specjalnie z myślą o tobie i poczujesz tu się fantastycznie.
I królewna rozgląda się dookoła, mówi: kawał roboty, stary, nieźle, nieźle, tylko jest mały problem. Otóż widzisz, kiedy rozmawialiśmy o naszym potencjalnym małżeństwie, to mój ojciec z kolei przeprowadził ze mną rozmowę, jakby tutaj ciebie mną zainteresować i uradziliśmy, że wybudujemy ci zamek. I widzisz, twój zamek jest bardzo piękny, ale 300 kilometrów stąd ja mam drugi zamek, specjalnie wybudowany dla ciebie. Taki, w którym powinieneś się poczuć jak król, w którym się poczujesz jak u siebie w domu, który ma wszystkie funkcjonalności, który spełnia wszystkie moje wyobrażenia o naszym przyszłym małżeńskim szczęściu. Koniec opowieści. I teraz, drogi Robercie, pomyśl, co stoi na przeszkodzie, żeby królewna przeprowadziła się i zamieszkała w zamku królewicza, lub też co stoi na przeszkodzie, by królewicz przeprowadził się do zamku wybudowanego przez królewnę. Otóż jak przyjrzymy się tej historii z pewnej perspektywy, z pewnego dystansu, to odkryjemy, że główną przeszkodą, która stoi na drodze ich wspólnego szczęścia, jest wysiłek, który każde z nich włożyło w wybudowanie tego zamczyska nowego dla swojego potencjalnego przyszłego partnera. To była inwestycja, nie? To była inwestycja złożona nie tylko z wysiłku fizycznego i z energii, ale też z wymyślania tego wszystkiego, z projektowania, z zastanawiania się, jak to życie wspólne będzie wyglądało, w jaki sposób będą ze sobą rozmawiać, co będą robić, jak razem będą spędzać czas i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko wpłynęło na decyzję, jak obecnie te zamki wyglądają. Im większy wysiłek został włożony w zaprojektowanie tego zamczyska, tym trudniej się go pozbyć, tym trudniej z niego zrezygnować, tym trudniej odpuścić sobie tę swoją budowlę na rzecz czegoś zupełnie nowego, nieznanego, co powstało w innej głowie niż swoja własna. I to jest trochę tak, że ten program, o który pytasz, w twoim przypadku, przynajmniej z tego, co ja wnioskuję, to jest program zbudowany na określonym wyobrażeniu, na określonych oczekiwaniach. Kim ma być ta twoja wybranka? Jaka ma być? Jaka kuchnia jej będzie pasowała? Jakie przestrzenie, jakie funkcjonalności, jakie życie, jakie rozmowy, jakie zainteresowania. Ty masz wymyśloną osobę od początku do końca. I nikt nie puka do twoich drzwi, bo bardzo trudno jest komukolwiek w tym wyobrażeniu się zmieścić.
Bardzo trudno będzie znaleźć kogoś, kto będzie dokładnie odpowiadał twoim wcześniejszym wyobrażeniom. I to się dzieje we wszystkich możliwych relacjach. Zostawmy na chwilę romantyczność związków, zostawmy na chwilę <laughs> królewnę i królewicza i zajrzyjmy do małej firmy. Oto w małej firmie pracodawca mówi: kurczę, przydałby mi się pracownik, żeby robił to, to i to, zachowywał się tak, tak i tak, żeby był taki i taki i taki. I teraz ten pracodawca, on sobie tworzy obraz tego swojego docelowego, idealnego pracownika. Mówi, powinien być taki, powinien mieć taką perspektywę widzenia świata, powinien mieć takie wartości, powinien tak rozumieć obowiązki, jak ja je rozumiem, powinien tak rozumieć swoją w ogóle obecność tej pracy i związanie na przyszłość z tą pracą, jak ja to rozumiem. Zobacz, co się dzieje. On tworzy kogoś, kogo nie ma. On tworzy obraz w swojej głowie osoby, w którym to obrazie niewiele osób byłoby w stanie się zmieścić. Niewiele osób będzie w stanie znaleźć, które będą precyzyjnie odpowiadały temu, co on sobie wyobraził. Zostawmy teraz pracodawcę i pracownika. Weźmy sobie nowo poznaną znajomość, nieromantyczną, przyjacielsko-koleżeńską. Jeśli jedna z tych stron będzie sobie wyobrażała, że jej wyśniony przyjaciel, wyśniona przyjaciółka, osoba, z którą może spędzać czas, się jej zwierzać, dobrze się rozumieć, ale też dobrze bawić, ma być od A do Z konkretnie taka, to im precyzyjniejszy obraz powstanie w głowie tego, jaka ta osoba ma być od A do Z, tym trudniej będzie taką osobę znaleźć, bo tym trudniej będzie dowolnej innej osobie dopasować się do tego obrazu. Tym mechanizmem zarządza pewien model i ten model pochodzi z psychologii transpersonalnej, którą zajmujemy się na Akademii Terapii Transpersonalnej. Tak, trwają zapisy, we wrześniu startujemy z nową edycją. To taki, wiecie, trend krótki i reklamowy. I tenże model nazywa się heksagon relacji. Na czym polega heksagon relacji? Otóż uznajemy w tym modelu, że my nie wchodzimy bezpośrednio w relację z drugim człowiekiem, my nie znamy się bezpośrednio nawzajem, ponieważ na drodze tego poznania, czyli jakby blokują te poznanie tak zwane awatary, czyli nasze wyobrażenia na temat drugiego człowieka, które konstruujemy w naszej głowie. Jeśli Janek poznaje Kaśkę, to Janek w tej relacji z Kaśką, on tworzy sobie pewne swoje wyobrażenie na jej temat.
To wyobrażenie Janka na temat Kaśki składa się z tego, co on wie o Kaśce, czyli z tego, co ona mu zechce o sobie powiedzieć, z tego, co on się dowiaduje poza nią o Kaśce, robi researching, sprawdza, pyta znajomych, więc na podstawie tego również buduje swoją wiedzę oraz na podstawie swoich domysłów na jej temat, bo kiedy brakuje mu konkretnych informacji i ma pewne luki w tym polu informacyjnym, no to wypełnia je swoimi domysłami. Jak kiedyś opowiadałem o tym systemie wypełnienia luk, tak po prostu działa nasz mózg. Co jest fascynujące, że po kilkunastu tygodniach potrafimy zapomnieć, które rzeczy były naszym wyobrażeniem, a które rzeczywiście były faktami zgodnymi z rzeczywistością, ale mniejsza o to. W każdym bądź razie Janek ma w swojej głowie obraz tego, jaka jego zdaniem jest Kasia. Kim jest Kasia według Janka? To jest pierwszy awatar. Oczywiście Kasia robi dokładnie to samo, ponieważ nie jest w stanie wejść do Janka głowy, nie jest w stanie go prześwietlić, więc może zbudować sobie w swojej głowie wyobrażenie na jego temat, które również bierze się z tego, co ona o nim wie, co Janek o sobie jej opowiedział, czego ona się dowiedziała o Janku poza Jankiem i w jaki sposób wypełniła luki informacyjne za pomocą swoich domysłów. Więc ona też ma awatara Janka w swojej głowie. I mamy teraz Janka i Kasię i dwa awatary. Awatar w Janka głowie na temat Kasi i awatar w Kasi głowie na temat Janka. No i teraz podstawowe pytanie. Pomiędzy kim w tym układzie zachodzi relacja? Czy aby na pewno relacja pomiędzy tymi dwiema osobami zachodzi pomiędzy nimi bezpośrednio? Mamy pewną wątpliwość, bo wiemy, że one nie do końca są w stanie wejść nawzajem do swoich głów, by się poznać. Więc siłą rzeczy ta relacja jest zarządzana przez awatary, które mają w głowie. I model heksagonu relacji wyjaśnia, dlaczego tak często nie potrafimy się ze sobą dogadać, dlaczego tak często nie potrafimy się porozumieć i od czego zależy to, byśmy mogli to zrobić. W tym przypadku, który ty opisujesz w swoim mailu, Robercie, mamy również do czynienia z awatarem. Otóż ta twoja docelowa, potencjalna, wyśniona, wymarzona partnerka, ona już istnieje. Ona istnieje jako awatar w twojej głowie. Im więcej wysiłku wkładasz w to, by ten awatar był coraz pełniejszym obrazem, coraz precyzyjniej przez ciebie wymyślony, tym konfrontacja z rzeczywistością tego awatara wypadnie na niekorzyść rzeczywistości. Ponieważ dojdzie do sytuacji, w której nikt z twojego otoczenia, kto mógłby się potencjalnie w tym otoczeniu pojawić jako potencjalna partnerka, nie będzie w stanie się zmierzyć z tą wysoką poprzeczką postawioną poprzez twojego wyimaginowanego awatara. Wysokość zaś tej poprzeczki, czyli ta niechęć do pozbycia się tego wyobrażenia, jest wprost proporcjonalnie, o czym już mówiłem, zależna od wysiłku i energii, które włożyłeś w zbudowanie przygotowań na wizytę tego awatara. Czyli mówiąc inaczej obrazowo, siedzisz sobie, korzystając z twojej metafory, siedzisz sobie pod drzwiami i czekasz, aż ktoś zapuka do drzwi i z każdym kolejnym rokiem, kiedy to pukanie się nie pojawia, czujesz się coraz gorzej, ale zwróć uwagę, że z każdym kolejnym rokiem ty nieustannie budujesz tego awatara. Więc tak naprawdę pogarszasz sprawę. Czyli zacieśniasz możliwości. O ile na przykład, idąc tym tropem, jeszcze 10 lat temu ten twój awatar w głowie nie był wystarczająco wyrazisty, to istniało dużo większe prawdopodobieństwo, że potencjalna partnerka będzie w stanie się w tym awatarze zmieścić, niż po 10 latach, kiedy ten awatar, z tego co pamiętam, tam zdaje się piszesz, że prawie co wieczór przed zaśnięciem o tym myślisz. Więc ten awatar jest konstruowany właściwie każdego dnia, czyli jakby każdego dnia ten zamglony obraz awatara staje się coraz bardziej ostry, coraz bardziej widoczne są jego cechy, to jak się ma zachowywać, to w jaki sposób ma się poruszać, w jaki sposób ma wyglądać, w jaki sposób ma myśleć, w jaki sposób ma mówić, co ma ją interesować i tak dalej, i tak dalej. I z czasem to będzie coraz trudniej wypełnić. Ba. Załóżmy przez chwilę, że ktoś taki się pojawi. Jest oto pukanie do drzwi, otwierasz i stoi dokładnie taka, jak ją sobie wymarzyłeś, osoba. I spróbuj wejść na chwilę do jej głowy. Ona, żeby spełnić twoje oczekiwania wynikające ze zbudowanego przez ciebie awatara, będzie musiała z czegoś zrezygnować, nie? Stąd ta opowieść o królewnie i królewiczu i o zamku. Czyli mówiąc inaczej, twoja przyszła królewna będzie musiała dla ciebie poświęcić swój zamek. Ty, a co jak ona nie będzie chciała? A co jak ona uzna, że jej zamek, to co sobie sama stworzyła, czyli awatar na temat swojego przyszłego partnera, jest równie odległy od rzeczywistości, którą ty reprezentujesz? Widzisz, że tu jest gotowy konflikt? Widzisz, że idąc dalej tym tropem, nawet jeśli kogoś znajdziesz, to ta energia konfliktu pomiędzy wami będzie nie do uniknięcia w takim związku.
Ponieważ dojdziecie do sytuacji, w której każde z was nie będzie chciało odpuścić czegokolwiek. Nie będzie chciało poświęcić tej energii, tego wysiłku, by budować to mityczne, wspólne my, poświęcając koncept ja i koncept ty. A mówiąc jeszcze prościej i mówiąc jeszcze inaczej, to jest właśnie program. Oczekiwanie na kogoś, przecież w dobrej wierze, nie? Bo przecież nie kieruje tobą nic negatywnego. Myślisz o fantastycznym, spełnionym, szczęśliwym związku. Tam jest to wszystko usiane wyobrażeniowymi różami. Ale efekt tego programu w relacjach z drugim człowiekiem jest negatywny. Po pierwsze konfliktogenny, który będzie te konflikty trudno rozwiązywać, jeśli taka osoba się w ogóle pojawi, a po drugie bardzo poważnie obniżający prawdopodobieństwo, że ktoś taki w ogóle się w twoim życiu pojawi. Jedynym sposobem na złośliwe oprogramowanie jest deprogramowanie, czyli zrezygnowanie z tych wyobrażeń, postawienie na nowe otwarcie, na to, że nie wszystko w życiu musi iść zgodnie z naszymi oczekiwaniami, zgodnie z planem. Nie wszystko musi być tak, jakie chcemy, by było. Wprowadź tam element zaskoczenia, element niespodzianki, element czegoś niewiadomego, bo kiedy pojawia się ta niespodzianka i stajesz się otwarty na takie możliwości, to nagle się okazuje, że wspólnie królewna i królewicz, pracodawca i pracownik, kumpel i kumpela, rodzic i dziecko, bo to również działa na tym poziomie. Jesteście wspólnie w stanie zbudować najpotężniejszy zamek, jeszcze fajniejszy od tych dwóch pozostałych. Dlaczego fajniejszy? Dlatego, że dużo bardziej użyteczny, bo zbudowany według potrzeby rzeczywistych kontekstów sytuacyjnych, a nie rzeczy, które powstały jako sytuacje zmyślone, którymi zarządzają awatary, czyli nieistniejące wirtualne byty, złożone z życzeniowości, z oczekiwań, z wyobrażeń, a nie skonfrontowane z rzeczywistością. Więc jedynym sposobem na to, by przerwać ten zamknięty krąg, który do niczego nie prowadzi, jest odpuścić ten program. I teraz będzie bolesny paradoks. Otóż gotowość na drugiego człowieka w życiu nie pojawia się wówczas, kiedy ty to wszystko przygotujesz na jego przyjście. Prawdziwa gotowość na drugiego człowieka w życiu pojawia się, kiedy jesteś zdolny do zaoferowania mu pustej przestrzeni, którą ten drugi człowiek będzie mógł sobą wypełnić przy twojej akceptacji tego wypełnienia.
To jest klucz budowania relacji. Ta pusta przestrzeń, którą to ją składasz w prezencie. Nie wybudowany zamek, ale miejsce na zamek, który wspólnie postawicie. I dopiero wtedy to zaczyna wyglądać zupełnie inaczej. A zatem, czy to jest program? Tak, to jest program. Stworzony z odpowiedzialności, z poczucia obowiązku, stworzony z bardzo wielu różnych pozytywnych rzeczy, który w moim przekonaniu obrócił się przeciwko swojemu twórcy. W związku z czym najwyższy czas przeprogramować to dotychczasowe oprogramowanie i na to miejsce wprowadzić odrobinę, a może nawet więcej niż odrobinę pustego miejsca, żeby to puste miejsce mogło być wypełnione w odpowiedni sposób. A do tego już są oczywiście narzędzia i to są narzędzia opisywane zarówno w książce Autoterapia, jak i narzędzia, których uczymy na kursie Akademii Terapii Transpersonalnej. Ale to już jest kwestia zupełnie poboczna, jak to zrobić. Ważne, żebyśmy wiedzieli, co zrobić, co jest przyczyną problemu, bo wtedy konsekwencją tej wiedzy jest dopiero dobór odpowiednich narzędzi, za pomocą których jesteśmy w stanie to przepracować. I ty też jesteś to w stanie zrobić. Wcale jeszcze nie jest za późno. Ja i jak mam nadzieję, wszyscy widzowie oglądający ten odcinek trzymamy bardzo, bardzo mocno za ciebie kciuki, żeby to pukanie kiedyś się wreszcie pojawiło do tej pustej przestrzeni, nie do zamku. To tyle. Pozdrawiam i do następnego razu.